Cześć, dzisiaj pokazuję Wam album dla Kuby, przygotowany na jego czwarte urodziny. Kuba uwielbia pociągi i samoloty, więc album utrzymany jest w tym klimacie. Jak widzicie, dużo żywych kolorów i miejsc na zdjęcia. Strony nie są opisane, tak aby mama Kuby wraz z synem mogła na spokojnie uzupełnić ten album wedle własnego uznania. Album pomieści zdjęcia w formacie dziewięć na trzynaście. Tutaj widzicie stronę z drzwiczkami zamykaną na wstążeczkę z dodatkową kieszonką na zdjęcia. Tutaj także kryje się miejsce na zdjęcia. Pociąg nie jest do końca doklejony, tak by od góry można było wsunąć za niego zdjęcie. A tutaj mamy zakładkę, na której również wejdzie mnóstwo wspomnień. Maty na zdjęcia, motyw samolotu. Za zakładkę można wsunąć także zdjęcia, które nie będą przyklejone na matach. Także album nie ogranicza, jeżeli chodzi o ilość zdjęć, które możemy do niego wkleić. Do każdej kieszonki zmieszczą się zdjęcia, które będziemy wklejać na matach, zdjęcia, które możemy włożyć luzem oraz tagi z miejscem na opisy wspomnień. Tutaj również niepodklejony fragment, aby można było wsunąć zdjęcie i przykleić je do strony. Tu widzimy harmonijkę na dodatkowych kilka zdjęć. Całość utrzymana jest też w klimacie podróży, ponieważ Kuba jest bardzo ciekawy świata i chce podróżować. Zakładka z kieszonką, tag na wspomnienia, mata na zdjęcia, można tutaj też przechowywać inne pamiątki. Tutaj taka mała książeczka albo na mniejsze zdjęcia, albo na zapiski wspomnień. Można tutaj też przechowywać bilety z podróży, można przechowywać jakieś wspólne mniejsze pamiątki. Na tej stronie znajdują się dodatkowe flapsy na fotografię. Na jednej z nich nakleiłam tekturkę z samolotem. Kolejna strona to kolejna harmonijka zawiązywana na kokardkę, która jednocześnie tworzy kieszeń na dodatkowe zdjęcia, które można podkleić na załączonych matach. Można też zostawić tutaj jakieś zapiski wspomnień. Tak wygląda harmonijka. Na każdej ze stron można umieścić dodatkowe zdjęcie. Tutaj widzicie wodospad na dodatkowe fotografie. Tworzy on zawsze jakieś dodatkowe ekstra miejsce, w którym można zachować wspomnienia. A tutaj kieszeń, maty na zdjęcia. Można też wkładać zdjęcia samodzielnie, włożyć jakieś zapiski, można włożyć zaproszenie na urodziny albo cokolwiek. A tutaj taki charm z samolotem, nie mogłam się powstrzymać, by go nie dodać.
Uważam, że tworzy bardzo fajny efekt i dodatkowe karty na zdjęcia w każdej z, ze stron znajdzie się taka karta, którą można zapełnić jeszcze dodatkowo wspomnieniami. Jak słyszycie, mam tutaj mojego pomocnika, który skutecznie próbuje mnie zagłuszyć, także nie będę się więcej rozgadywać. Dajcie mi znać, jak podoba Wam się ten album. Był on dość dużym wyzwaniem, ponieważ mimo że był to album dla małego chłopca, to zachował on powagę jego zainteresowań i praca z tymi papierami, które były mocno podróżnicze, też stanowiła wyzwanie, aby nie zapomnieć jednak, że jest to album na urodziny dziecka. Pozdrawiam Was.